Problem polega na tym, że od dobrych kilku dni utrzymują się wysokie stężenia pyłu zawieszonego PM10 i pyłu zawieszonego PM2,5. Wojewoda podjął decyzję, żeby wprowadzić ten trzeci stan alarmowy, ponieważ Kraków już wcześniej przygotowywał się do takiej sytuacji. Prezydent już wcześniej podjął działania, wprowadził chociażby darmową komunikację miejską na terenie Krakowa, która od kilku dni obowiązuje. Są intensywnie prowadzone kontrole palenic węglowych. Prezydent apeluje też do mieszkańców, aby ograniczyli korzystanie z kominków tam, gdzie nie jest to jedyne źródło ciepła w mieszkaniach. Także informujemy mieszkańców o tym, że jest zagrożenie, a więc szpitale, przedszkola, szkoły, także ponieważ mamy ferie organizatorów zajęć feryjnych, mieszkańcy powinni ograniczać przebywanie na powietrzu w tym właśnie okresie, szczególnie osoby narażone na schorzenia astmatyczne chociażby. Nie powinniśmy też w trakcie obowiązywania tego alarmu smogowego wietrzyć mieszkań. Oczywiście te osoby, które mają taką możliwość, powinny zakładać maseczki antysmogowe. Zgodnie z decyzją wojewody alarm obowiązuje do 2 lutego.